Dziś witamy Was z pochmurnego Fethiye.
Dlatego zaczynamy trochę pochmurnie, mamy nadzieję, że się trochę rozpogodzi. A zaczynamy tradycyjną szklaneczką tureckiego czaju. A dlatego tutaj, bo bar jest o fajnej tematyce. Zaczynamy od czaju, bo z dostępnością dobrej kawy w Turcji jest niestety kiepsko.
Zapycha nam naszą kawiarkę, bo ciężko jest dostać taką w ziarnach, którą sobie sami zawsze mielimy i którą najbardziej lubimy. Tylko najczęściej już jest zmielona i no, taka jest słaba.
Ale to jest tak zmielone jak pył i ta kawa po turecku to u nas się utarło kawa po turecku, że jest popularna w Turcji, a to tutaj jednak króluje ten czaj.
Albo jeżeli chodzi o kawę, to Nescafe rozpuszczalna i na przykład na stacjach benzynowych bardzo ciężko jest o taką kawę z ekspresu, taką naprawdę smaczną.
Jeszcze takich kilka spostrzeżeń na temat van life'u, bo na podstawie zakupów, naszych ostatnich zakupów doszliśmy do pewnych wniosków. A konkretnie chodzi o to, że są takie pewne ulubione rzeczy. Jak nie podróżujecie i mieszkacie w jednym miejscu, to idąc do sklepu macie swoje ulubione produkty. Produkty, które zawsze macie pod ręką i raczej nic nie powoduje tego, żeby one znikły z półki. A jak my w tym momencie, żyjąc już kilka miesięcy cały czas w podróży, podróżując teraz po tak wielu krajach, musimy te wszystkie rzeczy nasze ulubione odnajdywać na nowo.
Nawet założyliśmy sobie kartę w jednej z sieci tureckich marketów, tak żeby kupować te produkty taniej.
Sieć to jest Migros, jej nie musicie w ogóle rejestrować, przez dwa miesiące ona działa, więc jak jesteście tutaj tymczasowo, to naprawdę duże rabaty daje, ale te rabaty też są złudne. Zaczęliśmy w ogóle od zakupów, no i nie mogliśmy nie kupić tego, bo idziecie, a na półce widzicie coś takiego. Pudełko z napisem rosół z makaronem.
No i nam rosół z makaronem kojarzy się no, z takim poczuciem bezpieczeństwa, z rodziną, najczęściej na jakichś niedzielnych obiadkach jemy te rosoły u naszych rodziców, kiedyś babć. Zobaczyliśmy ten polski napis, nie mogliśmy się powstrzymać, żeby tego nie kupić. Tym bardziej, że jest on bezglutenowy, czyli te kluseczki akurat ja mogę jeść,
A rosół jest o tyle dziwny, bo jest tylko jeden napis po polsku. Rosół z makaronem. Produkowany on jest w Stambule, więc tutaj na miejscu.
a wszystko inne jest po turecku.
Po turecku i drugie jest po angielsku. Oczywiście to jest zupka instant, ona nie jest najzdrowsza. I No ale po prostu to właśnie poszukiwanie tych ulubionych rzeczy, kojarzenie, to co mówiła Aldona, z tym dobrem powoduje, że no nie mogliśmy sobie tego pozwolić nie kupić, a przecież mogliśmy kupić kurczaka i sobie zrobić samemu ten rosół. Ale to właśnie są takie, takie rzeczy, na których się teraz łapiemy podczas podróży, że jak coś takiego widzimy, to, to, to po prostu musimy z tego skorzystać. Jak to mówi jeden znany youtuber, podnieść morale. I dlatego ten rosół <laughs> znalazł się u nas. Cena jego też jest zaporowa, bo to są dwadzieścia cztery liry.
dwadzieścia dziewięćdziesiąt.
dwadzieścia pięć nawet. dwadzieścia pięć lir, lirów.
dwadzieścia.
Pojawi wam się ta cena na ekranie.
Ale za to w tej cenie tak naprawdę są dwa rosołki. Jeden już zjadłam. Jest całkiem dobry jak na takiego syfa. Yy, a są dwa takie opakowania, czyli tak naprawdę to jest, to są dwa rosołki.
Ale zakupy też za granicą nie zawsze są udane.
To był zakup Daniela. Zużyła mu się poduszka i kupił sobie poduszkę w promocji za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt lir. I po rozpakowaniu poczuliśmy straszny smród. Okazało się, że poduszka jest spleśniała. I właśnie idziemy ją zareklamować. Niestety wyrzuciliśmy rachunek. Jesteśmy bardzo ciekawi, co z tego będzie. Czy na samą tą kartę, którą założyliśmy, da radę zwrócić tą poduszkę, no bo y, poduszka by nam się przydała jedna, ale ta po prostu po rozpakowaniu pod tym była pleśń.
Na całe szczęście, dzięki temu, że mieliśmy tą kartę, poduszkę udało się wymienić i mam nową poduszkę.
To znaczy na początku w ogóle nam nie chcieli wymienić, y, dlatego że nie mieliśmy tego rachunku, ale jak zobaczyli, że my po prostu chcemy tą poduszkę, poszliśmy, wybraliśmy inną, zaczęliśmy ją obwąchiwać, sprawdzać, czy nie jest spleśniała jak poprzednia, to wtedy nagle powiedzieli, dobra, to w, w takim razie zamieniamy te, te poduszki.
Więc udało się.
Także wyszło super,
I to właśnie taką rzeczą, o którą jest potwierdzeniem tego, co mówiłem wam przed chwilą, to jest następna sprawa. Wchodząc do, do, do tej sieci sklepów, człowiek wychowany całe życie na wieprzowinie nagle widzi lodówkę z oznaczeniem świni. To bardzo wyraźnie jest oznaczone, że to jest wieprzowina.
ale to, to co trzeba jeszcze powiedzieć, to y, przez miesiąc czasu pobytu w Turcji nie widzieliśmy w ogóle wieprzowiny, ani nic z wieprzowiny. I Daniel jak zobaczył te kiełbaski, rzucił się jak po prostu jakiś maniak wieprzowy na te kiełbaski.
Od razu tak.
Tu sprawę.
Rzuciłem się na tą kiełbasę, bo widzicie, miałem skojarzenie pięknej kiełbaski.
Jak reksio na szynkę.
Tak, i od razu pomyślałem, że sobie zrobię ją w końcu na grillu, będzie normalna kiełbasa, a nie ta ich, ta ich kiełbasa wołowa, która jest powiedzmy dla mnie no nie za bardzo smaczna. I przy kasie, w ogóle nie patrzyłem, jaka jest cena tej kiełbasy. Przy kasie, gdy przyszło płacić, nagle ten rachunek był strasznie duży i okazało się, bo potem poszliśmy po prostu do kampera sprawdzić to,
Ja już myślałam, że jednak nam wliczyli tą poduszkę z powrotem.
co jest nabite. To okazało się, że za czterysta gram kiełbasek zapłaciłem sto lirów. Więc kilogram tej kiełbasy to jest ponad sto złotych. Wam się to wyświetli też teraz na ekranie ten przelicznik. Więc to będzie jedna z najdroższych kiełbas, jakie jadłem w życiu. Dlatego na razie ją zostawiam. Jakiś będzie, jakaś będzie <laughs> okazja do tego, żeby skosztować ją.
Okazja, żeby zjeść tak drogo.
Do kiedy ona w ogóle jest ważna? Ważna jest aż do sierpnia, jest zapakowana próżniowo, więc mam nadzieję, że wytrzyma. I tak to właśnie wygląda.
Że wcześniej znajdzie się okazja.
<laughs> Będzie jakaś okazja, żeby to zjeść. I dlatego jak zaczynamy żyć w ten sposób, jak my, jak chcecie zacząć żyć tak, jak my w ten sposób teraz żyjemy, to weźcie to pod uwagę, że człowiek jednak przyzwyczaja się do pewnej rutyny, do pewnych rzeczy, które są dla niego dobre, dla, dla, do rzeczy, które są, które mu się dobrze kojarzą, może tak to nazwę. I
A jednak co kraj to obyczaj i w każdym kraju coś tam jest zawsze innego.
za każdym razem trzeba się odnajdywać na nowo.
Trzeba się odnaleźć, dostosować, ogarnąć. A tak naprawdę to nie jest tak hop siup i mieszkając chyba w hotelu nie ma się takich problemów. A tak jak żyje się na co dzień, robi się te zakupy, to wszystkiego się uczy po prostu na własnych błędach.
Dokładnie. I czasami kiełbasa kosztuje horrendalną kwotę za kilogram.
Ty nie możesz przeżyć tej kiełbasy.
Nie, tak się naciąłem, aż mi było głupio potem pójść i zwrócić.
A tak w ogóle, jeżeli już mowa o cenach w Turcji, to tutaj pojawi się ankieta, czy chcecie, czy Was interesują ceny w Turcji, bo w tej chwili Turcja znosi wizy dla Polaków, praktycznie już zniosła, jak będziecie oglądać, natomiast lira poszła trochę do góry, także jeżeli chcecie taki odcinek, zagłosujcie.
Dzięki wam dowiedzieliśmy się z komentarzy, że od marca tych wiz w Turcji nie będzie. No i postanowiliśmy się tym zainteresować, a konkretnie zadzwonić do ambasady. Zawsze jak się przekracza granicę, dostaje się takiego es em es-a informacyjnego z numerami telefonu do ambasady, do policji i tak dalej. No i postanowiliśmy, jak nigdy nie korzystaliśmy, skorzystać z tego numeru i zadzwonić. Bo jak wiecie, w Turcji jesteśmy od końcówki stycznia. Wytłumaczyłem naszą sytuację i zadałem pytanie, co się zmieni w momencie zniesienia wiz. W tym momencie pracownik ambasady tak jakby dowiedział się ode mnie, że te wizy od marca nie funkcjonują. Zostałem uraczony piękną, klasyczną polską muzyką i czekałem sobie na linii. W momencie, kiedy muzyczka się skończyła, okazało się, że mam skontaktować się ze stroną turecką.
bo nie są mi w stanie przekazać żadnych informacji na temat tego, co teraz dalej. Następnie powiedziałem, jaka jest sytuacja, że mamy kanał i mamy widzów, którzy są zainteresowani sytuacją wiz i czy mają jakiegoś rzecznika prasowego albo kogoś, kto by mógł się na ten temat wypowiedzieć oficjalnie do, do kamery na zasadzie nagrywania połączenia. Znowu usłyszałem muzyczkę, znowu chwila przerwy i następnie otrzymałem informację, że konsul nie jest zainteresowany, a wszystkie informacje, które są udzielane na temat wiz, są na stronie internetowej. I tak zrobiłem, wszedłem na stronę internetową Polskiej Ambasady w Turcji, gdzie rzeczywiście jest dwa zdania o tym, że Turcja znosi te wizy. Zniesienie wiz. Wszędzie wszyscy odtrąbili, że wizy są zniesione. Zostały zniesione opłaty, bo w dalszym ciągu wizy tak jakby obowiązują. Wizą jest ta pieczątka wbijana do paszportu. Okres, w którym możecie turystycznie tutaj przebywać, nie zmienił się i w dalszym ciągu wynosi dziewięćdziesiąt dni w raz na pół roku. To jest podobnie jak na Ukrainie, czyli przez pół roku możecie łącznie na terenie Turcji przebywać dziewięćdziesiąt dni. Jest to dobra informacja, bo zmniejsza to na pewno koszty podróży do Turcji i odpada wam trzydzieści pięć dolarów. My trochę niefartownie, bo te trzydzieści pięć dolarów zapłaciliśmy i praktycznie po półtorej miesiąca zmieniło się prawo, no ale tak czasami bywa. I to też takie, ta taka zagrywka dziwna, bo z tego co pamiętam, to wizy z dwudziestu dolarów na trzydzieści pięć podniosły się w październiku, po czym po kilku miesiącach zdecydowali się, że w ogóle te wizy znoszą. Jest, to jest dobra informacja, natomiast nie chodzi o zniesienie wiz, tylko chodzi o zniesienie opłat na te wizy, reszta pozostaje bez zmian. Dlatego nic się nie zmienia, nie zostaniemy w Turcji dłużej niż obowiązuje ta nasza wiza, którą kupiliśmy, bo po prostu ogranicza nas prawo, ogranicza nas czas, w którym możemy tutaj przebywać. Zniesienie opłat za wizy to jest dobra informacja dla wszystkich, którzy wybierają się do Turcji, nie tylko kamperem, ale także zorganizowanymi wycieczkami, z biurami podróży, bo po prostu te wycieczki też powinny teraz stanieć. Za osobę to jest ponad sto dwadzieścia złotych za tą wizę do tej pory, więc jak jedziecie tutaj z jakimś biurem podróży, to oczekujcie tego rabatu, bo nie ponosicie tej opłaty w tym momencie. Natomiast jeśli chodzi o kamperowe aspekty tego, to na pewno otwiera się nam nowa możliwość podróżowania do kraju, który nie jest jeszcze tak zadeptany, a mam tutaj na myśli Hiszpanię i Portugalię. Kiedyś odwiedzając te kraje przed sezonem, często byliśmy przeganiani, przeganiani z różnych miejscówek, raz nas nawet okradziono. I z tego co widzimy, co się dzieje wśród polskich vanlifersów, którzy właśnie tam podróżują najczęściej, to sytuacja dużo się nie zmieniła od jakichś trzech lat.
Yy, oprócz tego, że no, te kraje są zadeptane, tam jest bardzo dużo turystów i nawet poza sezonem ciężko czasami się dopchać do, do jakichś tam atrakcji, to Turcja o tyle tutaj wygrywa, że odległość jest podobna, atrakcji też jest dużo, a poza sezonem jest o wiele, wiele swobodniej, o wiele, wiele łatwiej cokolwiek załatwić, nie trzeba się martwić także o jakieś tam kradzieże, o swoje bezpieczeństwo, bo yy, jeszcze mi Aldona podpowiada, że jest taniej. I rzeczywiście to jest jeden z tych krajów europejskich, które zostały jeszcze z niskimi opłatami, yy, więc życie jest tu po prostu tańsze. Twierdzeniem tej tezy, że tutaj jest po prostu spokojniej dla osób podróżujących kamperami i przyczepami, jest to miejsce, w którym się zatrzymaliśmy. Potrzebowaliśmy po prostu skorzystać z wszystkich usług, które proponuje duże miasto. Po tych ostatnich naszych przebojach z wodami siarkowymi niestety nie wszystkie rzeczy dało się odeprać tak, <laughs> żeby nie było czuć zgnilizną, z butwiałym jajem. Musieliśmy oddać część rzeczy do prania i od razu zrobiliśmy sobie pranie. Pięć prań to jest sto siedemdziesiąt pięć lirów. Dużo, niedużo, ale tak ostatnio sobie zdaję sprawę z tego, że te pranie i płacenie za nie to jest chyba taki duży koszt, który w końcu doprowadzi do tego, że lepiej było wziąć pralkę na raty i ją wozić na przyczepce.
No ale w środku nie ma miejsca na pralkę. A jednak to jest oszczędność czasu.
No to dlatego na przyczepce. Na przyczepce, ale pani ładnie poskładała wszystko oddzielnie, bielizna oddzielnie, ręczniki, pościel oddzielnie. Więc jest spoko.
Kiedyś bardzo nie lubiłam prania i u nas pranie było bardzo często, a teraz w końcu, jak jest raz na ten jakiś czas i ktoś to robi za mnie, to uwielbiam pranie i jak mam wszystko uprane. Duże miasto to jest także okazja, żeby kupić produkty, których nie można spotkać w mniejszych sklepach. I w końcu udało nam się kupić szpinak. Dlatego, że szpinak ogólnie w Turcji jest mało y, dostępny, mało popularny.
Popularny. Ale jak już jest, to są takie liście.
Ale my po prostu już mamy trochę przepity ten sok z pomarańczy. Znudziły nam się, mimo tego, że jest sezon, są one pyszne, ale ile można. I będę robiła sok z, ze szpinaku, z kiwi, bananów i cytryny. I to jest taki sok, który jest następnym naszym ulubionym, ale przez dłuższy czas nie mogliśmy go zrobić, ze względu na to, że właśnie nigdzie nie było tego szpinaku. I teraz będę robiła ten sok, dlatego że w każdym z tych owoców i w szpinaku jest bardzo dużo witaminy C i dodaje to bardzo dużo energii i działa na zmęczenie.
I szczerze mówiąc, to jest jeden z moich ulubionych soków i nie tylko dlatego, że jest zielony, ale dlatego, że bardzo dobrze niweluje zmęczenie, ogólnie poprawia nastrój. A kiedyś, kiedy jeszcze tych soków nie piliśmy, to ja nie lubiłem w ogóle szpinaku.
Forma, która była najbardziej przyswajalna dla mnie, to było zapieczenie albo zasmażenie, a żeby zjeść jakikolwiek szpinak w formie surowej, to, to naprawdę nawet ten baby mi nie wchodził. A w momencie, kiedy zaczęliśmy to wyciskać, to powiem wam, że to jest bardzo zjadliwe.
I jeszcze jaki sos, bo właśnie szpinak w Turcji jest sprzedawany w takich wielkich siatach i ponieważ nie będziemy robić aż tyle soku, to zrobiliśmy sos taki na dwa dni, szpinakowy i on, ten sos i sok, oczywiście będzie na naszym blogu, będą przepisy, jeżeli ktoś jest zainteresowany, bo często piszecie, prosicie, jakie składniki, ile czego. Także wszystko to jest na naszym blogu, link będzie pod filmem.
Tam się w ogóle pojawiły na blogu już kategorie, bo treści się coraz bardziej zapełniają. Podzieliliśmy dla was, żeby było wygodniej, na kategorie i jest tam też taka kategoria kuchni kamperowej i sukcesywnie będziemy tam wrzucać to, co jemy i to, co przygotowujemy.
Takie przepisy, które można właśnie zrobić w kamperze na dwóch palnikach i w wyciskarce.
I nie tylko, i na grillu jeszcze.
Jak już wspominałam, jestem trochę leniwa i nie chce mi się... To, to że lubię gotować, że moją pasją jest gotowanie, to wcale nie znaczy, że lubię długo stać przy tych garach, dużo myć naczyń. Dlatego zrobię teraz z bananów takiego miksa, bo nie chcę mi się wyciągać tej drugiej końcówki, która jest do smoothie, tylko po prostu przełożę stąd, co wyjdzie ta pulpa, tutaj, żeby sok był gęstszy. Bo Daniel zjadł mi banany na śniadanie z owsianką i zostało tylko tyle.
I widzicie taki lifehack. Trochę dolaliśmy wody i bez użycia blendera mamy teraz do wykorzystania całego banana. Bo soku było bardzo niewiele z banana.
I do mycia jest tylko wyciskarka, a nie wyciskarka i blender.
Przelewamy.
Ha. I zobaczcie, co się teraz stanie. Czary mary.
I jest piękny kolor nadziei.
Kamper maniakowy.
A dlatego mówię kolor nadziei. Nadziei na to, że będę miał ładną figurę na wiosnę. <laughs> Ale tak serio to na razie to, co mi serwuje Aldona, to pomaga mi. Czuję się lepiej i do tego brzuch mi zaczyna spadać. Więc polecam. Także życzcie mi talii osy.
Nie wiem po co <laughs> zrobiłem. Jest taki program na YouTubie i tam gość pije wódkę i cały czas robi. Tutaj właśnie chciałem wam pokazać, jak traktowane są kampery w Turcji. Jak wyglądają dodatkowo. A miejscem tym jest duży parking przy promenadzie, przy głównej promenadzie Fethiye. Mam nadzieję, że dobrze wypowiedziałem. Parking, na którym oprócz tego, że jest bardzo dużo lokalsów, którzy nie tylko tutaj przyjeżdżają na chwilę, ale przyjeżdżają także na dłużej, a niektórzy wydaje mi się, że w ogóle tutaj mieszkają. Parking, który niestety jest przy ruchliwej ulicy, przy tej promenadzie, przy barach, które oferują wieczorami muzykę na żywo, więc można pójść sobie na piwo i tam się też rozerwać, ale nie pozwala to spać, bo ta muzyka bardzo długo leci głośno. Natomiast parking, z którego nikt was nie przegoni, parking, na którym możecie normalnie sobie bytować, rozłożyć stolik, rozłożyć krzesełka i nikt nic z tego sobie nie robi. Tak robią po prostu lokalsi, są do tego przyzwyczajeni i nawet te okoliczne domy, które są tutaj przy tym parkingu, nie robią sobie tego problemu, że ludzie tu sobie przyjeżdżają i chcą pomieszkać, pożyć, zatrzymać się na jakiś czas. Jedynym mankamentem tego miejsca to jest to, że trzeba ruszyć się gdzieś po media, po wodę, żeby wylać kota. Ale to myślę, że to nie jest taki mankament. Wszędzie jest w pobliżu coś, z czego można skorzystać. To też wam zaznaczę na mapie, żebyście mieli prościej, jakbyście chcieli tę miejscowość odwiedzić.
No i postaram wam się pokazać kilka takich ciekawostek, które są tutaj na tym parkingu. To jest akurat przyczepa, która stoi tutaj bez jakichkolwiek ludzi w środku, czyli czeka sobie na sezon. Tak jak widzicie, zostawiona, zostawiona na lumach, ze wszystkim i nic jej nie ginie, można sobie spokojnie ją zostawić, nie martwić się o nią. A obok takiej opływowej przyczepy, przynajmniej z przodu, jest coś, co przeczy wszystkim prawom fizyki. Całość jest wykonana z laminatu i nie wiem, czy ona jeździ. To jest właściciel, właśnie jedzie na ryby. Stoi ona tutaj, tak wygląda, jak on by tutaj mieszkał na stałe w tej przyczepie. Ale jak coś, można ją zawsze podpiąć i gdzieś ją przestawić. Oczywiście nie brakuje różnej maści, marek w zabudowie typu alkowa. I tutaj też ich kilka zobaczymy. A tutaj taka ciekawostka. Samochód, który wygląda trochę jak Delica, bo kilka części ma wspólnych z Deliką. A to jest Mitsubishi H sto. Chyba u nas jest znany jako H sto. Ale to jest też znane jako H jeden, Starex, Grand Starex. Właśnie Grand Starex on najbardziej był zbliżony do tej Celiki. A tutaj widzicie przerobione wszystko, przód zostawiony. Ciekawe, czy ma napęd na cztery. Tył jest zrobiony normalnie, tak jak pół Integra. Klasyczny zestaw, T trójka z przyczepą, ona też tu dosyć długo stoi. T trójka wygląda przynajmniej po tablicach tak, jakby to była jakaś amerykańska wersja, ale dosyć mocno opłakanym stanie, trochę szpachli jest na niej. No i oczywiście to, co znamy, czyli zabudowy na Peugeocie Boxerze. Tutaj widać, że dość świeża zabudowa, ładnie wykonana. A właśnie a propos Peugeota, Boxera, to mam dla was jedną ciekawą historię. A pod tym ostatnim filmem był taki mini konkurs na to, czy rozpoznacie tą markę turecką, która była przerobiona na ten food truck i o dziwo poszło wam bardzo dobrze. Ja szczerze mówiąc nie wiedziałem, że ten samochód to jest Anadol. I dzięki temu też troszeczkę zainteresowałem się tą turecką motoryzacją, a ona jest dosyć ciekawa. I dzisiaj w nagrodę dla tych wszystkich, którzy dobrze odpowiedzieli, pewnie będziecie znać też ten samochód, który jest za mną, ale opowiem wam o Peugeocie J dziewięć. Peugeocie, który tutaj w Turcji, mimo tego, że już ma bardzo leciwe lata, jest wykorzystywany i na kampery, i na food trucki, i na jakieś sklepy. No, jeszcze niektóre nawet jeżdżą i wożą ludzi. Dlatego chwilę informacji o tym tureckim, specyficznym minibusie. Samochód był produkowany w latach osiemdziesiątych, od lat osiemdziesiątych tutaj w Turcji. Więc u nas w tym czasie jeździły chyba same Żuki i Nysy, a Turcy postanowili produkować coś takiego. I dlatego to jest Peugeot, ponieważ od Peugeota właśnie kupili licencję. Licencję, która była wydana tylko na Turcję, dlatego samochód jest dostępny tutaj w Turcji. A dlatego go nie widać gdzieś na innych rynkach, ze względu na to, że Turcja ma dosyć rygorystyczne zasady co do importu i eksportu aut. Chodzi tu o to, że ten rynek jest dosyć infantylny i zamknięty. Nie ma możliwości tego, żeby Gdzieś sobie pojechać do Niemiec i ten samochód sprowadzić. Bo gdyby taka możliwość była, to podejrzewam, że ci wszyscy Turcy, którzy mieszkają w Niemczech, <laughs> zaraz by naciągnęli tego wszystkiego, czego Niemcy nie chcą, tak jak u nas to się stało. A samochód ten, który widzicie, on zaspokoił potrzeby Turków, jeśli chodzi o transport ludzi, bo w Turcji jako tako, oprócz tych dużych miast, czyli Ankary, Stambułu i Antalii, to nie ma takich typowych miejskich, tak jak to u nas, czyli są takie duże, duże autobusy, które wożą po kilka osób. Zazwyczaj właśnie wożą tutaj ludzi takimi busami. Ten bus dlatego był zrobiony, żeby tych ludzi można było po mniejszych wioskach czy mniejszych miastach rozwozić. I najczęściej tu występuje właśnie w takiej formie minibusa, czyli przeszklonego. I zauważcie jedną rzecz, która jest charakterystyczna. Samochód ma już praktycznie czterdzieści lat, a nie jest mocno zszargany, nie ma rdzy. Jakoś tutaj nie, nie bierze tych samochodów tak rdza i można powiedzieć, że jego stan jest nawet lepszy niż blacha w naszym groszku. To właśnie ciekawostką o Peugeocie Boxerze i to, co ma wspólnego ten samochód za mną, to jest to, że licencję kupiła fabryka, która produkuje do tej pory samochody i zaczęli produkcję właśnie od czegoś takiego, a w tym momencie produkują Peugeoty Boxery. I tutaj jest to robione i niektóre części także do tych wszystkich samochodów z trojaczków, czyli z Citroena. Nie pamiętam jeszcze, Citroen, Peugeot, nie pamiętam. Ale z trojaczków tak się utarło. Dlatego być może jeśli jeździcie którymś z tych samochodów, które są produkowane obecnie, to został on wyprodukowany w Turcji, wyprodukowany w tym samym miejscu, w którym były produkowane takie rzeczy. A jeśli chodzi o ten samochód, on jest tak popularny, że są nawet w Turcji fora, na których dzielą się tym, jak sobie je przerobili, czyli właśnie o tym mówiłem, o kamperach, o innych rzeczach. Także je tuningują, obniżają, glebują wielkie alumy i tak dalej, czyli to wszystko, co związane ze sportowymi samochodami. A jeśli chodzi o taką rzecz, która mnie najbardziej zastanawia w tym samochodzie, to jak doszło do tego, że zrobili takie drzwi. <laughs> Bo wygląda to tak, jakby albo licencja, którą kupili od Peugeota, była jakaś niedopracowana, albo im się po prostu nie chciało tego zrobić i zrobili drzwi, które wyglądają na niedomknięte. Ja z początku, jak zobaczyłem ten samochód, to cały czas myślałem, że te samochody są pootwierane, że ktoś się może do nich włamał, nie, nie zbliżałem się. Dopiero jak się szczaiłem, że to jest taka specyficzna <laughs> konstrukcja, to cały samochód mnie zainteresował. Nawet zobaczcie, jakiś inżynier wymyślił to, żeby był daszek nad tą uszczelką, żeby woda się nie dostawała do środka. Dlatego jak znaliście tak egzotyczny samochód jak Anadol, to być może znacie też historię tych drzwi, dlaczego one właśnie tak wyglądają. Są też busy własnoręcznie przerobione przez właścicieli, tutaj akurat na Masterze coś takiego. A tu jeszcze przykład klasycznej Integry.
Chyba Hymer, bo z przodu znaczek Mercedesa, ale sam nie wiem. I to, co jest charakterystyczne tutaj w Turcji, to każdy praktycznie kamper, no każdy, nie spotkałem chyba jeszcze takiego, który by nie miał, ma antenę satelitarną. To jest akurat w formie takiego tego bąbla. Ale zazwyczaj to jest klasyczny talerz rozkładany, taki jak ma większość kamperów w Polsce czy, czy w Europie i na pewno muszą coś ciekawego oglądać, że ma to każdy kamper. Coś na tyle ciekawego, że być może te dwa miliardy, które poszły na telewizję publiczną, są właśnie na wykupienie praw, bo jak dobrze pamiętacie, a jak nie pamiętacie, to wam powiem, wspaniałe stulecie to właśnie serial turecki, który Telewizja Polska odkupiła od Turków, więc być może w tych kamperach, domach i wszędzie indziej oglądają coś tak ciekawego, że i my to zobaczymy niedługo za te dwa miliardy. Tu jeszcze taka alkowa Iveco i niestety nie pokażę wam z bliższej perspektywy, ale gość ma z każdej strony, o tu widzicie, taką właśnie kamerę przemysłową. Każdą tą szafeczkę, którą otwiera, to włącza mu się od razu taki alarm jak przy drzwiach, taki na dotyk, czyli jak są styknięte, to nie wyje, jak otwiera, to wyje. Więc dosyć mocno mu zabezpieczenie tego kamery. O, już patrzy tu przez okno, nie wiem, czy go widzicie. Patrzy, co ja tutaj nagrywam. To jest taki rodzaj karawaningowca, taki rodzaj człowieka w sumie, czyli mój dom, moja twierdza. I myśli, że im bardziej się zabezpieczy, tym będzie bezpieczniejszy. I tak sobie siedzi w tym kamperze po całym, całymi dniami i obserwuje przez te kamery. Albo przez okno obserwują. Więc taki monitoring w sumie nie jest zły, bo też obserwują, co się dzieje przy innych kamperach. Wykorzystaliśmy wszystkie atuty dużego miasta i postanowiliśmy stąd uciec w bardziej sprzyjające nam warunki, czyli bardziej łono natury chyba nam odpowiada. Ale czasami trzeba w takim mieście się zatrzymać. Chyba teraz jakaś plaża.
Chyba tak. Także my uciekamy na plażę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to będziemy bardzo wdzięczni, jak naciśniecie przycisk subskrybuj. Cześć!
Cześć!